Weź sobie to zapamiętaj raz na zawsze. Waga drzwi nie jest wyznacznikiem jakości tych drzwi. No przychodzą klienci i pytają się o wagę drzwi. Mało tego, niektórzy przychodzą, są drzwi, je podnoszą. Po prostu chcą sprawdzić, jakiej wagi są drzwi, bo na tej podstawie określają, czy drzwi są porządne, czy nie. A jeżeli miałoby tak być, to byśmy sprzedawali tylko Laurencję z Derkado, Brillanty z Vivento, koncepty sporty, nie wiem, Tiarę z Polskona. Waga drzwi nie ma nic wspólnego z jakością tych drzwi. Kupisz kurwa ciężkie drzwi, będą w byle jakiej okleinie i nie będziesz się zachwycał, że są porządne. Będziesz bluźnił, że są byle jakie, że ci okleina zlazła. Ja uważam, że w wielu przypadkach ciężar drzwi wręcz psuje jakość tych drzwi, niż poprawia tą jakość, bo wyobraź sobie, że te drzwi, czy one ważą piętnaście kilo, czy ważą czterdzieści pięć kilo, one cały czas wiszą na tej samej futrynie, na tych samych zawiasach. No ale wiem, co ty zaraz powiesz. Ty powiesz, że zawiasy wytrzymują ciężar sześćdziesięciu albo osiemdziesięciu kilo, bo tak jest w książce mądrej napisane, albo tak ci sprzedawca drzwi powiedział. Okej, zawiasy wytrzymują ten ciężar. To jest teoria, a weź to w praktyce. Weź, powieś plaster miodu na takiej ościeżnicy, na takich zawiasach, a weź, powieś tą Laurencję na tych samych zawiasach. Ciężar drzwi w drzwiach ramowych głównie wynika z gęstości tej płyty, która jest w środku, czy płyty, czy drewna, o ile jakieś drewno mają, oraz tego, jak gruba ta płyta jest, bo drzwi ramowe, jak to ramowe, są składane z pojedynczych pełnych elementów. Jeden element, ten ramiak pionowy jest gruby, ale te płyciny są cie-, często cieńsze. Ale są takie modele, właśnie jak ta wspomniana Laurencja, czy y, koncepty sporty, gdzie grubość tych płycin jest taka sama jak ramiaków tych pionowych. I to powoduje, że te drzwi są zdecydowanie, zdecydowanie cięższe niż takie drzwi, gdzie płycina w środku ma jakieś sześć milimetrów. Natomiast na wagę drzwi płytowych wpływa w głównej mierze wypełnienie. Najczęściej drzwi płytowe wypełnione są kartonikami, czyli popularnie mówiąc plaster miodu. Ale jak nie chcesz mieć drzwi z papieru, to oczywiście wszyscy producenci mają opcję wypełnienia skrzydła jakimś tam rodzajem płyty. Niektórzy piszą, jaka to jest płyta, inni to ukrywają, jakby to była jakaś tajemnica, ale najczęściej stosowane są płyty wiórowe, wiórowe pełne, albo płyty typu M D F i coraz częściej spotykane są też płyty, one się nazywają chyba bodajże Halspan, to są takie leciutkie płyty, ona jest pełna, ma pełną strukturę, ale jest po prostu lżejsza, ma inną gęstość. Jeżeli chodzi o te płyty pełne, to tak naprawdę to jest jedna wielka ro-, loteria, bo nieraz zdarzają ci się drzwi, że nie możesz ich oderwać od ziemi, a nieraz przyjeżdżają normalne drzwi, takie jakie powinny być. I to w jednej dostawie, z jednej partii, dla jednego klienta. No tak jest, niestety jest. Producenci tutaj szachują, ró-, wkładają różne płyty, bo raz kupią u jednego dostawcy, raz u drugiego.
Klient ma dostać płytę pełną. Tam nie jest napisane, ile te drzwi mają ważyć. One ważą około. I tyle mają ważyć. No i tak to jest. Ja uważam, że dobrym rozwiązaniem są właśnie te lekkie płyty. Coraz częściej producenci stosują te lekkie płyty. Mamy do czynienia wtedy z normalnymi drzwiami pełnymi, których nie zrobisz tutaj dziury w nich, ale one nie są aż tak ciężkie, nie obciążają zawiasów. To jest dobre rozwiązanie. To jest tak samo jak z płytami wiórowo otworowanymi. No, płyty wiórowo otworowane też praktycznie u każdego producenta są. Niektórzy producenci w ogóle nie stosują innych płyt, tylko takie, bo to jest sztywne i to jest przede wszystkim lżejsze od takiej płyty pełnej. Generalnie jak się decydujesz na jakieś cięższe drzwi albo drzwi z jakimś cięższym wypełnieniem, to kurwa już nie oszczędzaj na zawiasie. Tutaj dokup ten trzeci zawias, albo najlepiej czwarty zawias, bo niektórzy producenci już mają taką opcję, że można w drzwiach zamontować cztery zawiasy, bo teraz najczęściej sprzedają się drzwi bezprzylgowe i uwierz mi, nie będziesz tych drzwi zadowolony, że one są takie ciężkie, jak będą cały czas kurwa opuszczone. I to samo jeżeli chodzi o yy, trwałość tych drzwi, one wcale nie muszą być lepsze, bo jak je kupisz w byle jakiej okleinie, to też nie będziesz zadowolony. Ciężar drzwi w ogóle nie wpływa na jakość tych drzwi. On może wpływać delikatnie na akustykę tych drzwi, wyciszenie, ale nie wpływa na jakość tych drzwi. One będziesz miał do czynienia, znaczy będziesz miał takie poczucie, że masz coś porządniejszego w dłoni, no ale jak będzie ci okleina złazić, to, to jakie to uczucie.